Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć, poniedziałek dwudziestego tygodnia okresu zwykłego, a to jest kolejny odcinek S O S, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Tradycyjnie rozpoczynamy od pierwszego czytania, rozważanie i dzisiaj ciąg dalszy Księgi Proroka Ezechiela. Bardzo trudny, ale też bardzo ważny fragment. Nie boimy się trudnych słów, nie boimy się spotykania z trudnymi słowami, bo w Słowie Bożym też nie chodzi o to, żeby tylko słuchać, czytać, rozważać tak zwane łatwe fragmenty, których po przeczytaniu może już wszystko wiemy. I właśnie może czasem to jest takie zgubne, dlatego potrzebujemy takiego może właśnie znowu po ludzku trudnego słowa, po to, żeby się przy tym słowie zatrzymać, żeby ono było wymagające, żebym nie tylko tak się śliznął po powierzchni, ale zatrzymując się, wsłuchując, pytając Pana Boga, co chce mi powiedzieć, potrafił gdzieś wchodzić w głąb tego słowa. Dzisiaj przynajmniej do mnie to słowo przychodzi w takich trzech przestrzeniach. Pierwsza przestrzeń to jest to, co, o czym mówi Pan Bóg do Ezechiela, kiedy w takim też ogólnym słowie, takim też zadaniu bycia prorokiem, to, co w życiu go spotyka, to, czego jego życie doświadcza, czy Pan Bóg jak przychodzi do niego. Z jednej strony oczywiście ma być takim wiarygodnym świadkiem, ale to, co głosi, nie ma być uzależnione tylko od jego takich, nie wiem, wewnętrznych przeżyć, czy zewnętrznych sytuacji, jakichś takich okoliczności, że swoich frustracji, złości, radości, zmęczenia za bardzo nie powinien pokazywać wobec tych, których głosi, tylko ma głosić i mówić to nie tylko to, co przychodzi mu do głowy, co mu język przyniesie na myśl, ale rzeczywiście to, co składa w jego sercu Pan Bóg. Ezechiel dzisiaj doświadcza trudnego momentu, ponieważ umiera mu żona, ale idzie i głosi. Druga taka przestrzeń, która, która gdzieś wynika z zadania Ezechiela, to jest takie posłuszeństwo. I najpierw posłuszeństwo proroka wobec Pana Boga, głoszenie to, co Pan Bóg składa w jego serce, ale też posłuszeństwo tych, którzy słuchają tego proroka. Pójście takie radykalne, jednoznaczne za tym słowem. Dzisiaj to też jest bardzo ważne, ponieważ, jak to mówię, nie tylko co rok to prorok, ale dzisiaj każdy z nas chce być prorokiem, każdy z nas chce znać się na wszystkim, każdy z nas chce być dla siebie, dla innych autorytetem. Jakoś może brakuje takiej centralizacji słuchania, posłuszeństwa. Dlatego też może i dzisiaj w Kościele to zawsze było i zawsze tego jakby świat i Kościół doświadcza, ale takiego może i problemu z posłuszeństwem wobec papieża, wobec przełożonych. A trzecia taka przestrzeń, którą też doświadcza Ezechiel. Widzimy w ogóle przez całe życie proroka Ezechiela, że to, czego on w życiu doświadcza, w życiu osobistym, często przekłada też się w głoszeniu na To życie też Izraela, że często właśnie może Ezechiel też się przecież pyta, dlaczego to wszystko mnie spotyka, dlaczego właśnie to wszystko mam przeżywać. I Pan Bóg jakby doświadczając go w bardzo różnych płaszczyznach i często może nawet i w trudnych, niezrozumiałych, chce przygotować Ezechiela przede wszystkim w tym, żeby był autentycznym świadkiem, prorokiem, ale też żeby to, co on przeżywa, będzie też udziałem całego narodu wybranego, całego Izraela. To będzie przesłanie dla innych, że ta trudność, ona ma go przygotować do tego, żeby przeprowadzić naród, żeby głosić dobrą nowinę narodowi. I to jest takie też słowo, które gdzieś tak osobiście, kiedy dzisiaj rozważałem to słowo, przyszło mi taka na myśl, że no niejednokrotnie, nie tylko ja, ale przecież i wielokrotnie i, i pewnie każdy z was tutaj, którzy teraz to oglądacie, doświadczacie tego, możecie, mogliście tego doświadczać, możecie tego doświadczać, że może coś w życiu trudnego przeżywam. Pamiętam takiej, taką sytuację, już nieważne o co chodziło, ale bardzo trudną sytuację w moim życiu i pytałem się, dlaczego, Panie Boże, to tak się dzieje. I nie wiem, czy do końca się uporałem z tą sytuacją i czy do końca jakoś to sobie poukładałem w głowie, w sercu, ale w bardzo niedługim czasie ktoś przyszedł do mnie na rozmowę. Słuchajcie, z bardzo podobną sytuacją. I wtedy zrozumiałem, że Pan Bóg przeprowadza mnie przez jakieś wydarzenia po to, żebym ja potem umiał nie tyle może i przeprowadzić kogoś, ale pokazać komuś światło, pokazać komuś jakąś ścieżkę, na którą ja wkroczyłem, która dla mnie była jakąś taką pomocną, czy jakimś takim światłem. Po to Pan Bóg, tak samo jak i Ezechiela, tak i każdego z nas w pewnych sytuacjach doświadcza, dopuszcza, żebyśmy mogli innych przez to podobne, czasem przez takie podobne wydarzenia, sytuacje poprzeprowadzać. I Ewangelia i to spotkanie z Jezusem, bogatego młodzieńca i rozmowa o tym, co zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne, co zrobić, żeby być szczęśliwym, co zrobić, żeby być blisko Pana Boga, co zrobić, żeby pójść za Panem Bogiem. Nie wystarczy dawać, ale jakąś taką metodą, logiką Ewangelii jest nie tylko to, ile daję, ale to, ile jestem, z czego jestem w stanie zrezygnować. Że dzisiaj Jezus mówi, dobrze, mam całą listę pochwał, którą mogę Panu Bogu po- powiedzieć. Panie Boże, odmawiam taką i taką modlitwę, takie nabożeństwa, należy do tylu i tylu wspólnot. Tyle mam tutaj różnych trofeów duchowych, które osiągnąłem. Pan Jezus to nie krytykuje, przyjmuje to jak i wtedy przecież nie, nie, nie obśmiał, nie, wy, nie wyśmiał tego młodego człowieka, ale powiedział, idź, sprzedaj wszystko to, co masz. I to chyba jest najtrudniejsze, coś, czego najbardziej się boimy. Bo dzisiaj Pan Bóg, widząc to całe dobro, które jest moim udziałem, to wszystko, te, te wszystkie moje walki, te wszystkie moje osiągnięcia, Zadaj mi pytanie, a czy jestem w stanie zrezygnować z tego, co w moim życiu jest najcenniejsze? Z tego zrezygnować, ze swoich przyzwyczajeń, swoich bogactw. I nie tylko chodzi tu o materialne, ale jakieś właśnie takich, takie utarte myślenie, ścieżki. O to chodzi przecież w nawróceniu. To jest rezygnacja z czegoś po to, żeby osiągnąć coś więcej, żeby osiągnąć doświadczenie Pana Boga, żeby spotkać się z samym Panem Bogiem. Czy jestem w stanie się tak nawracać, żeby umieć rezygnować to, co, co dla mnie jest takie bliskie, co dla mnie jest takie wartościowe, nawet kiedy to jest takie bardzo dobre i bardzo Boże. Ale czy jestem z tego w stanie zrezygnować po to, żeby spotkać się z Panem Bogiem? Bo może czasem to jest największą przeszkodą. A to nie jest łatwe słowo, ale staje się jednym z słów, słów takich właśnie, które staje się taką logiką Ewangelii, chrześcijaństwa, pójścia za Panem Bogiem. Pan Bóg nie tylko pyta się mnie, czy przestrzegam przykazań, czy się modlę, czy pamiętam o wszystkich swoich obowiązkach, ale pyta się, a widzisz tam, co w twoim życiu jest najcenniejsze? Co dzisiaj jest dla ciebie skarbem? Oprócz tego, że powiesz, że Pan Bóg, dobra, to co jesteś w stanie zrezygnować, z czego jesteś w stanie zrezygnować dla Pana Boga? Czy jestem w stanie z tego zrezygnować? Czy jestem w stanie coś stracić? Czy jestem gotów na to, żeby stracić coś dla Pana Boga, żeby właśnie Jego samego odzyskać? Spotkajmy się dzisiaj z tymi pytaniami. A przede wszystkim spotkajmy się dzisiaj z tym Słowem. Niech to Słowo w nas popracuje. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.